Witam Was na kanale Kwasogranie. Rozpoczynamy kolejny odcinek Forest Green. Poranek kole za sterami Forest Green. Ostatnio remis w pierwszym meczu sezonu. Teraz czeka nas kolejny mecz z Mansfield. No, zobaczmy, jak tutaj zespół będzie ustawiony. Jak widzicie, problematycznie się robi ze względu na to, że zawodnicy są podmęczeni. Bernard, będzie zmiana, Dabo, Bakayoyo wejdzie za Stevensa, Taylor za Dineya i tutaj Diney, może Stevens wróci. Popatrzmy na środek, Dorset, Robson, lewa strona, musimy tutaj Lawinera wrzucić. Goc, Jenks zostaje, a może zróbmy tak, że Jenks Gocem i Goc Andrian. Bunker jak coś zostaje. I teraz zastanawiam się nad tym transferem Bendla, czy nie będzie on potrzebny, ale mamy Colemana, który wygląda dość w porządku, więc on będzie na rezerwie i dostanie szansę w naszej drużynie. Ruszmy zatem dalej i zapraszam Was na mecz z Mansfield, który odbędzie się za niedługo. Widzicie, niepotrzebnie Bendle, Bunker, Bendle. To Bendle był do sprzedania, a Bunker miał zostać. W ten sposób to rozpatrywaliśmy. Niepotrzebnie chyba zrobiliśmy zmiany w składzie. Już myślałem, że jest dzień meczowy. Tutaj zamieszany jednak był czas na chwilę. Ofertę transferu za Hollanda odrzucamy. Jak widzieliście jednym okiem pewnie jest Harvey Linot. Szukamy wzmocnień. Szukamy oczywiście wzmocnień. Choć ostatnio mówiłem, że ci zawodnicy, którzy są, raczej zostaną i tak mi się wydaje, że ten skład zostanie, ale tutaj jeszcze mamy stare sprawy, kiedy szukaliśmy prawego obrońcę i napastnika i tutaj Greenslade 525, siła strzału, podania. No, na ten moment chyba jeszcze nie. No, zobaczmy, jak wygląda kalendarz, zanim zaczniemy, przejdziemy do tego meczu, bo tutaj widzieliśmy, że jednak jest za niedługo puchar. Jest za niedługo puchar. Tutaj w puchar jest sprawą dla nas ważną na pewno. Nie chcemy go odpuścić, więc wydaje mi się, że tutaj wyjdziemy drugim składem i zagra tak: Taylor, Bakayayo, Taylor, Bakayayo w ten sposób, Garrick, McAllister, Adrian i tutaj widziałbym Colemana, może Colemana, może nie, może Coleman na ławkę, jego miejsce Bunker, W jego miejsce Bunker. Bunker w jego miejsce. Bendle dostanie szansę na wykazanie się za Jenksa. Jest jeszcze McCann, który ma szansę, ale raczej na puchary, znaczy na ligę, więc tutaj zostanie. Tam jest Jenks, jest Adrian i McMahon. No dobra, no dobra. Oto ma jest Steven. Zastanawiamy się, który z zawodników, czy Bendle. Chciałbym sprawdzić tego Bendleya. McCann. No dobra, McCann na razie zostanie na ławce rezerwowych. Zobaczymy Adriana, jak się spisze. No i właśnie, jeszcze może zrobimy zmianę na obronie, czyli Taylor zejdzie, wejdzie Innis i wejdzie Johnson. Wejdzie Johnson. Dorset zostaje, Jenks, Gods, Burgess, Lewa, White. Burgess, White. No dobra, na razie niech Holland zostanie. Johnson, Dabo, Bernard to zagrał dobre spotkanie. Dabo będzie tym piłkarzem na ligę. Dabo, Bernard. Na razie Bernard zostanie w pierwszym składzie, a my spróbujemy zagrać tym składem w lidze. Może się to nam uda dobrze, fajnie poukładać. Taylor dał bardzo dobry mecz. Musimy zrobić takie zmiany ze względu na to, że niestety albo stety mamy mecz pucharowy. Piłkarze nie zdążą się zregenerować. Chcemy mieć pełny skład na ten puchar. Czy odpuszczamy ligę? Oczywiście, że nie, ale puchar jest ważny. Może dać nam przepustkę po pierwsze, jeśli chodzi o finanse, dodatkowy zastrzyk gotówki, a po drugie przepustkę do pucharu, więc tutaj wydaje mi się, że warto stawiać na puchar. No i myślę, że tutaj nie będziemy odpuszczać żadnego pucharu, będziemy wystawiać najmocniejszy skład. Teraz Swan.
Dabo, Johnson, daleka piłka do Taylora, Taylor, Bakayayo, McAllister, Dabo, Johnson, Innis. Ajajaj, błąd Innisa przy tym wyprowadzeniu. Musimy wracać. Serber. I akcja po stronie piłkarzy Mansfield. Daleka piłka. Johnson wyskakuje bardzo wysoko, ale podanie niedokładne. Aguirre i nasz bramkarz nie zawodzi. To jest jedyny chyba zawodnik, który został ze starego składu. Jedyny zawodnik, który pewne miejsce w składzie i tutaj widać, że nawet na puchary nie zostanie zmieniony bramkarz rezerwowy. Garrick. Prowadzenie akcji przez Garricka bardzo powolne. Czekamy na Lawinera. Lawiner. Dośrodkowanie. Oj, ta piłka zagrana daleko. Dabo nie zdążył zbyt mocno. Teraz była szansa przechwycenia tej piłki. Odskoczyła piłkarzowi w żółtej koszulce futbolówka. Niestety. Dobrze McAllister, ale tylko na krótko zatrzymujemy ten atak drużyny Mansfield Town. Świetnie teraz Hewitt. Do środka jest Adrian. Garrick wraca. Dobrze blokują piłkarze. Dobrze blokują piłkarze w różowych strojach. Lawiner. Świetna piłka do Taylora. Taylor, Taylor. No i znowu niedokładny. Kaligur to był piłkarz z Bristol Rovers kiedyś. Williams. Ale po tylu latach to przecież wiadomo, że są przetasowania w składach. Lawiner. Rzut rożny. Złe wybicie piłki. Na razie nie zagroziliśmy bramce naszego przeciwnika. No, robi się problematycznie. Wiadomo, że gra drugi skład, ale to też nie powinno tak wyglądać. Dabo. Dobra piłka do Garricka. Lawiner, Garrick. Mamy szansę na kontrę. Lawiner, Garrick. Schodzi Garrick do środka. Piłka do Taylora. Taylor. Taylor. Ma sporo miejsca. Taylor strzela. No i tutaj pierwszy strzał w 32 minucie zablokowany przez drużynę gospodarzy.
Teraz Taylor próbował odzyskać piłkę. Garik. Wycofanie piłki do Dabo. Dabo. Będziemy próbowali przemieścić się pod bramkę. Bakajajo, no nic z tego sobie nie robią nasi przeciwnicy. 50. minuta. 5 minut doliczył sędzia. 0-0. Przewaga drużyny gospodarzy. Goście muszą w końcu zabrać się za grę. Bunker. Johnson. Aj, błąd. Błąd, ale naprawiony, naprawiony. Taylor. Zrobimy chyba zmianę. Zejdzie Bunker, który dzisiaj nie pokazuje się z dobrej strony. Wejdzie za Adriana Coleman i spróbujemy w takim ustawieniu, jak coś, to Bundle jeszcze dostanie szansę na pokazanie się na boisku. Innis.
Zbyt późno próbują rozegrać tą piłkę piłkarze Forest Green. Zbyt późno dają piłkę do przodu, co powoduje no, problemy w rozegraniu tej futbolówki. Teraz zmiany. Johnson, jest Dabo, Dabo, piłka do Adriana, Adrian i to samo, dobrze, że McAllister tutaj podszedł wyżej, piłka do Dabo, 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 a i też McDonald zdążył wrócić. Prawie udało się tą piłkę przejąć. Reed. Próbują agresywni piłkarze Forest Green przejmować futbolówkę, próbują atakować zawodników drużyny Mansfield. Nie udaje się ta sztuka. Dabo. Coleman jeszcze nie dostał futbolówki, żeby mógł w tym meczu się pokazać. McAllister. Dobra piłka do Adriana. Adrian teraz ma piłkę przy nodze Bakajajo. Bakajajo, jest Taylor. Uciekła Taylorowi piłka. No i niestety mamy tylko rzut rożny. Taylor, strzał Taylora i mamy pierwszą bramkę. 71. minuta, mamy pierwszą bramkę. Bakajajo zejdzie, wejdzie Stevens. Wejdzie Stevens i Bendle wejdzie za Adriana. Tak? Tak, zróbmy to w ten sposób. Oj, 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 Taylor utyka po tym strzale, zdobywa gola, ale widać, że jakieś problemy, chyba kontuzja, czy zdawało mi się? Nie, nie ma kontuzji, musiał być chwilowy jakiś uraz. Bakaja schodzi, Taylor zostaje na boisku. No i teraz, żeby tylko nie oddać tego prowadzenia drużynie, która cały mecz atakowała, cały mecz była aktywniejsza. Teraz Bendle i Coleman będą próbowali zatrzymać ten rozpędzony pociąg. Mansfield, Dabo, McAllister, no i niestety.
Benle do Stevensa. Stevens poczekał na McAllistera. McAllister do środka. Jest Taylor. Taylor, Stevens. Dośrodkowanie Stevensa. Tam próbował Bendle chyba znaleźć się wzrokiem, no ale niestety dośrodkowanie zakończyło się fatalnie. Podana piłka wprost pod nogi piłkarza Mansfield i teraz musimy wracać za kolejnym atakiem naszego przeciwnika. Świetnie Swan radzi sobie tutaj z piłkarzami Forest Green. No i niestety Aguirre wychodzi, próbując skrócić kąt, próbuje zaatakować. Zobaczmy to jeszcze raz. 1-1 w kolejnym meczu. Nie jest dobrze. Zobaczmy tutaj Forest Green próbowali jeszcze dogonić gracza. Tutaj wyszedł, skracając kąt, no ale niestety bramka na 1-1 pada w tym meczu. Coleman. Coleman do Garricka, Garrick, Coleman, Coleman, schodzimy do środka, dobra piłka do Taylora, ale uciekła futbolówka Taylorowi, no i niestety możemy mówić o błędzie Inesa. Swan, Johnson wraca za zawodnikiem Mansfield, mamy 2-0, przegrywamy to spotkanie po błędzie obrońcy. Swan bohaterem swojej drużyny, dwie bramki zdobył, zobaczmy, cieszą się piłkarze Mansfield, wygrana jak najbardziej zasłużona niestety. No i tutaj co tu dużo mówić, no porażka Franka Cole w dwóch pierwszych meczach remis, w pierwszym meczu remis, w drugim porażka, to nie może się tak skończyć tutaj błąd obrony przy tym wyprowadzeniu. No i mamy gola na 2-1, gdzie raczej wydawało się, że jesteśmy w stanie tutaj coś więcej zrobić. Teraz Steven spróbował jeszcze zagrać do przodu, nie udaje się ta sztuka, przegrywamy, no i czekamy teraz na mecz pucharowy. No kurczę, no nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Statystyki, zobaczmy, jak to wyglądało. Mansfield Town było drużyną przeważającą. Reszta drużyny, no musimy się zabrać za ustawienie, musimy się zabrać za naszą grę, bo nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze. Forest Green pierwszy mecz przegrało, drugi zremisowało. Nie jest dobrze. Czekamy na kolejne spotkania. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.